No witam, witam. Czas na kolejną porcję Gwinta. Tym razem wampiry, oczywiście od pana Interlopera, mojego jedynego źródła gwintowych talii. Sezon niedługo się kończy, a przecież pro być musi. No ale na razie wbijamy rangę pierwszą. Link do talii oczywiście w opisie. Jedziemy.
Zewrzeć szyki!
No i bardzo ładnie. Najprawdopodobniej, no znaczy no, będę w ciężkim szoku, jeżeli nie będą to klasyczni rycerze ze scenariuszem. Przyda. To nam w tym momencie nie jest potrzebne. Ok. Zobaczymy, jak duże tempo narzuci i czy będziemy w stanie go tutaj dojechać. No nasz plan aktualnie.
Topór czy buzdygan, panie?
O, a to będzie jeszcze dobre, żeby dać zasłonę, żeby nie mógł statusu przyjmować. Nice one. Ale póki co musimy zagrać Trismo tyle. Dlaczego tak musimy zagrać? Bo nie mamy żadnego Fledera na łapie, a nam jest Fleder potrzebny, więc
Zrobię, co w mojej mocy.
schowamy sobie, no schowajmy sobie krzyż Alzura póki co. Dobierzmy Fledera, będzie ładnie wzmocniony i tyle. Schowamy sobie krzyż Alzura, no bo mamy Księgę Wiedzy Tajemnej, więc w razie czego do no przynajmniej jednego, zakładając, że nie będzie chciał przeciwnik kliknąć, przynajmniej jednego,
Nigdy nie brak mi tchu.
do przynajmniej jednego będziemy mieć dostęp. Ok. Dobrze. Operator. Hop, hop. No i ciach. Całkiem przyzwoitą rękę, więc można tutaj co nieco podziałać.
Prawi zostaną wynagrodzeni.
Ok, desandzik. Przydałaby się wiewióra, której nie mamy. <laughs> Znaczy nie mamy na łapie, no bo oczywiście w deku jest, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego.
Skończyj tę bitwę, mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Dobra.
Serce zatrzepocze w piersi, jak ten oszalały ze strachu ptak, aż w końcu pęknie.
Jezu, nie! Miałem dać zasłonę. Ależ błąd! Dobra, trudno. Tak, właśnie myślałem o tym, żeby dać zasłonę i dałem fatum zupełnie bez sensu, no ale trudno. Tyle dobrze, że nie będzie mogła być przyzwana.
W kółko to samo.
Trudno. No, wiewióra by się zdecydowanie przydała. Ale nic to.
Czas przychylić szalę zwycięstwa.
Damy radę. Jak najbardziej możemy to punktowo nadgonić. Chociażby dzięki ukrytemu. Dobra.
Już dobrze.
Brama musi być bezpieczna.
Lecimy tak. Róbmy trochę punktów. Okej. No to myślę, że na spokojnie zrobimy po prostu tak. I już. No i fajnie.
Teraz tak, mamy dostęp do sabatu. Mamy dostęp do sabatu też dzięki Szepciusze. I powiem wam, że chyba byłbym skłonny to wjechać i wyblidować co nieco. Czyli tak, ty zostaniesz... Ok, gramy na tył, bo zostanie przyzwany ten, ten, no i miejmy nadzieję, że Fleder. Let's do it.
Wystroiłyśmy się specjalnie dla ciebie.
Ciach.
Marnuje się w wodzie. Dałbym ci pomóc.
Ale świetnie. Aha. Bardzo dobrze. W tym momencie mamy 4 wampiry, więc możemy sobie zagrać Oriannę, która da krwawienie równe, znaczy, no tak, krwawienie równe liczbie wampirów. Ze sobą włącznie.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
O, zrobimy tak od razu, żeby nie było wątpliwości. A tego oczyścimy. Heh.
Spocznij, moja mała. Wkrótce do ciebie dołączę.
Chociaż. Dobra. No spoko chyba.
Tylko nie waż się żartować z mego herbu!
Zróbmy tak. Ciach. Bardzo ładnie. No i zaraz sobie zagramy Oriannę jeszcze. I tutaj przecież będzie mega boost o 6 punktów. Heh. Spoko.
Moje słodkie dzieci.
No i zagrajmy... Chociaż nie, bez sensu, trzeba było zagrać ten krzyż Alzura, ale jeszcze zdążymy. I tutaj mamy ładną szósteczkę.
Zdrajcy! Zapłacą za to, co zrobili.
Jak ja dawno nie widziałem Falibora. Jezu, nawet nie wiedziałem, że on to teraz robi. W sensie, że taka jest jego umiejka. Tak dawno już tej karty nie widziałem. Dobrze. Zagramy sobie teraz krzyż Alzura. O! Już, no tak. A trudno. Grajmy sobie go
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
tutaj. No i... Dobra. <laughs> Nie taki był plan. Ale nie spojrzałem, ile już ma Regis. Ale fajne wykorzystanie Falibora w sumie. No więc szczerze mówiąc nie planowałem <laughs> wyprztykiwać z Regisa teraz. No bo tak, bo Krzyż Alzura miał mi zagrać Caldwella. No ale przy tak dużym Faliborze to Caldwell by przeskoczył, więc nie spodziewałem się. No i musisz rzucić ostatnią kartę, jakakolwiek ona by nie była, i stracisz jeszcze raz, dwa, trzy. Aha. Dobrze. Może była to pożoga na przykład. Tak czy siak, fajnie. Potężne wampiry. Na 2-0. Nice.
Rozgrywka niepozbawiona pewnych błędów, ale zawsze powtarzam, że to dobrze, bo <laughs> poniekąd dla was dobrze, bo możecie sobie poobserwować właśnie takie głupoty i będziecie widzieć, czemu to było niedobre. <laughs> A jeśli coś jest dla was niejasne, to pytajcie śmiało w komentarzu. Jaki błąd. Jeszcze raz. O!
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Tyle dobrze, że jesteśmy na czerwonej. Bo tu może być bardzo dobrze, a może być tragicznie. Ciebie sobie oczywiście zostawiamy na coup de grace. Tu jest elegancko. Powiem wam, że zostawiam taką rękę. Zostawiam taką rękę i póki co plan mam taki, żeby za pomocą Triss dobrać obrońcę. Okej.
Będzie z ciebie ładna plama na ścianie.
Może będzie. Dobrze, wtasujmy sobie jeden megaskop i dobierzmy trolla.
Czym mogę ci pomóc?
No wiecie, obrońca to jest też często dobra opcja, żeby wymusić, wyimpasować od przeciwnika właśnie jakiegoś Vilgefortza przedwczesnego, przedwczesne Sirocco i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Ty masz tam oczywiście 6, tak? Okej. Dobrze.
Nie powtórzę błędów.
W porządku.
Witaj, wybrańcze.
Niestety nie przebijamy. Na pytanie, czy on będzie chciał tak łatwo to oddać. Tak, będzie chciał tak łatwo to oddać, więc zagramy sobie Zagramy sobie w ten sposób, żeby zbudować cmentarz. A dlaczego? <laughs> Okej. <laughs> No to dziękuję. Skończę myśl. Dlaczego? Dlatego, że przy zagraniu Sabatu Czarownic nie wezwalibyśmy jednostek neutralnych. Operator, Tris Motyle to są karty neutralne, więc wezwalibyśmy oba fledery i obrońcę od razu. Nie? Czyli dobry całkiem setup. No dobrze. Przynajmniej się normalnie poddał. Ale dobra, no to zagrajmy jeszcze raz. Bo przecież co to było? O, dla odmiany kolejny Nilfgaard, ale
Czemu miałbym ci pomóc?
tym razem jesteśmy na niebieskiej. Jak widzicie, przeklęty zwój, więc znacząco ułatwia dobór. No i zobaczymy. Albo Hyperthin, albo będzie to Mill i tego byśmy nie chcieli bardzo. Anyway. Tak. Czy to jest potrzebne nam? Chyba nie. Ale to jest dobry cel na wtasowanko. Szczerze? Kurde, ciężka sprawa. Trzeba będzie łaknienie wtasować. Anyway. Zagrajmy sobie obrońcę. Dobierzmy operatora. Schowajmy. Chowajmy póki co krzyż Alzura. I zobaczymy, jak mówiłem,
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
no w sumie dzięki. Dobrze, więc dał się podpuścić. A my robimy...
Witaj, wybrańcze.
No witam. My robimy tak.
I w tym momencie już dwa fledery, które oczywiście mogą być blokowane i tak dalej, i tak dalej. Ale już mamy, przypominam, że on jest na cmentarzu, więc z Sabatu jak najbardziej wlatuje z powrotem. No tylko, że to może być jakiś cholerny myl, który nam będzie wygnywał karty. O, zaczyna się.
Improwizujemy.
Dobrze. Alp. W razie czego rzucę kolejnego fledera. Tak. <laughs> Rzucę kolejnego fledera.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Ale to, no nie wiem, wygląda trochę rozpaczliwie, bo nie było gładyszki. Może nie dobrał? Nic sensu. To zobaczymy, co zaraz wyleci. Czy coś wyleci. Bardzo dziwnie. Ale może to tyle. Przypominam, że się wyprztykałem <clears throat> z flederów. Jakiekolwiek inne już tylko i wyłącznie z megaskopów, których nie mam. <laughs> Okej.
Tak, to batyst. Chcesz dotknąć?
Co tam sobie weźmiesz? Dość szybka Renfri. Kurde. Po czterech kartach. Czy po trzech właściwie. O nie, no dobra. Zgadnijmy. W porządku. Jedna duża jednostka teraz, no ale trudno. A jeśli ma jakiś mega removal, to przegram na równych.
Cóż za przemiłe spotkanie.
Wiecie co?
Bardzo nie chcę tego przegrywać na równych. Dobra.
Nie będzie tu drugiego Sodden.
A jeśli on tak chce wszystko ze mnie wyciągnąć. Ale on tam ma milion kart jeszcze. Oczywiście jeden... Ale zaraz, skoro jest to rent free, to nie możesz mieć removala w karcie specjalnej, natomiast... Może mieć oczywiście jakąś niefajną jednostkę, która mi skilluje tego 22-punktowego Fledera i...
Widziałem nadejście Herolda i triumf śmierci!
Dobra. Dobra, wzmocnisz się o 4, ale spadniesz o 2, więc będzie remis. Czyli musi zagrać kartę. Bo zakładam, że nie chce remisu. A to był dla mnie no, dobry moment, myślę, na ucieczkę, bo wystarczyłoby, żeby wleciał tutaj Stris. No i nie dogonilibyśmy tego punktowo. <laughs> O, dokładnie. Ale naprawdę? To co ty tam masz na ręce, że takiego mocnego finishera rzuciłeś? Przedziwna decyzja. O Jezu. Przecież to wystarczyło jakieś totalne słabiactwo rzucić, żeby to wygrać, a ty rzucasz finishera? Mega dziwna sprawa. No ale dobrze. O, to się może nam przydać.
Dobra. Pas. Okej. To ja w tym momencie zagram.
Skoro nalegasz.
<laughs> Dość bezpieczny hrabia Caldwell. Caldwell. Nie będzie nam już bruździł. Ewentualnie. Okejka. Teraz tak. Sabat mamy na łapie. Szepciucha potrzebuje kartę organiczną, którą może być łaknienie, więc trzeba uważać. A czy ja w ogóle chcę coś z tego jeszcze? Wiewiórka, zarodniki mogłyby się przydać ewentualnie, ale tu raczej nie będzie takich dużych jednostek. Dobra. No dobra, nie chcą grać z naszymi wampirami, co poradzę. Przykro mi, ale co nieco udało się wam pokazać, więc no chociaż tyle. Przypominam, że link do talii w opisie. Mam nadzieję, że uda się wam też fajnie pobawić. No i że chociaż ta pierwsza rozgrywka trochę <laughs> więcej emocji dostarczyła. No. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, walcie śmiało w komentarzu. No i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.